Cześć kochani, witam Was na kanale Kraina Zabawek. Dzisiaj pokażę Wam Barbie z serii Bądź kim chcesz od firmy Mattel, a tym razem lalka wcieli się w rolę przedszkolanki. Zestaw zawiera oczywiście naszą lalkę Barbie, przepiękny plac zabaw, różne zabawki dla lalek, stół, gdzie uczniowie mogą rysować, a po przekręceniu zamienia się w stół jadalny oraz dwie malutkie dziewczynki. Barbie jak zwykle prezentuje się wspaniale. Ma przepiękne blond włosy spięte w kucyk, prześliczną różową bluzeczkę, jeansową spódniczkę, a na nogach ma przepiękne sandałki na koturnie. Nasze urocze dziewczynki już się świetnie bawią, ale przyszedł czas, żeby pójść na świeże powietrze. Dziewczynki poszły już na przepiękny plac zabaw. Jedna z nich postanowiła pobawić się pieskiem, a druga skorzysta z bujawki. Dziewczynki mogą także skorzystać z drabiny, a także ze zjeżdżalni. Oczywiście wszystkiego pilnuje pani przedszkolanka i po skończonej zabawie zaprasza dziewczyny na jedzenie. Dziewczynki oczywiście umyły już rączki i teraz wspólnie z panią przedszkolanką zjedzą drugie śniadanie. Jestem przekonana, że zestaw spodobał się każdej miłośniczce Barbie. Jest on naprawdę rewelacyjny. Ma mnóstwo dodatków, które bardzo urozmaicają zabawę i tym samym sprawiają, że jest on bardzo wyjątkowy. Barbie oczywiście może zginać nogi, co jest dodatkowym atutem. No i nasze dziewczynki także prezentują się naprawdę bardzo świetnie.